Yo, yo. Sprawdź to. Walka na słowa, w sercu ogień. Nie ma miejsca na strach, tylko prawda w dźwięku. Wchodzę na scenę, mikrofon w dłoni. Każdy wers to walka, nie ma tu goni. Z ulicy do studia, historia w rytmie. Słowa jak pociski, celuję w szczyty. Patrz, jak w nocy miasto tętni. Każdy blok to historia, każdy kąt to mętni. Znam ból, znam radość, znam smak porażki, ale wciąż idę dalej, nie ma tu strachów. Walka na słowa, nie poddam się nigdy. W sercu mam ogień, w duszy mam bitwy. Rap to mój świat, tu nie ma granic. Walka na słowa to mój styl, to mój plan. Z każdym krokiem, z każdym wersem wznoszę się wyżej. Nie ma tu miejsca na stres. Walka na słowa to mój sposób na życie. Niech każdy usłyszy, niech każdy to przyjmie. Walka, walka, nie ma końca. Słowa jak miecze, w sercu mocna. Niech każdy usłyszy, niech każdy wie. Walka na słowa to mój styl, to mój cel. Yo, yo, to nie koniec. Walka na słowa wciąż w moim sercu. Niech każdy usłyszy, niech każdy wie. Rap to mój świat, to mój styl, to mój cel. Yo, yo, to nie koniec, koniec, koniec. Walka na słowa, wciąż w moim sercu. Niech każdy usłyszy, każdy usłyszy, niech każdy wie. Rap to mój świat, to mój styl, to mój cel.